Tutaj oba pasy są chyba dla nas, nie?
No tak.
O, wszystkie trzy.
Takie trzy.
Albo też w American Truck Simulator jest ta droga muzyczna, nie? Że jak się najedzie...
Wiem, wiem, no.
No. Już możemy?
No.
Slendy oczywiście robi syf.
No ja na trzecim pasem, chłopie, o co ci chodzi?
Punku, chciałbyś tutaj zwolnić, bo to jest pod radar?
Celem, no.
Hmm. To co, osiemdziesiąt? On zwolnił mocno.
A, no to fajnie, że nas, fa fajnie, że nas wyprzedzał, jakby super.
Mhm.
Co tam, szefu?
Zadupiaj, dawaj.
No, staram się, ale to więcej nie wyciągnie pod górę.
Przecież ty masz tyle koni, co ja w samochodzie mam.
<laughs> Ale twój samochód nie ciągnie dwudziestu ton!
No właśnie o tym mówię. Z, z... <laughs> Ale wolno.
Czy tutaj jest jakaś taka aktywna, że przejadę sobie na szybko?
Co jest? Bramki. Jest po lewej. Nie wiem, tu jest.
Po prawej.
Dobra. O, ale się wyhamowałem. Dobra.
<laughs>
Bo nie pokazuje mi, za co płacę i co robię, i jak żyję, i o co chodzi.
A. Uhuhu!
Jak bardzo umarłeś właśnie w tym momencie?
<laughs> Eee, jest okej. Wszystko w jak najlepszym stanie.
Stoisz.
Nie, po prostu jadę pod górkę. <laughs>
E, co? Jak? A, bo do Malmo.
No mówię, że chcę przyjechać przez Malmo.
Dobra. No nielegalnie to zrobiłem, ale dobra, niech będzie.
<laughs>
Ale fajne znaki, takie szwedzkie. A to Dania, to śmieszne. A nie, czekaj, to już Szwecja?
To już Szwecja.
Aha, dobra, Szwecja. Fajne znaki mają, takie szwedzkie. Ale fajny hotel, podoba mi się.
Żyłbyś w takim codziennie?
Czy, miał, czy miałbym żyć? Nie, raczej nie, ale przespać się to tak.
Samemu czy z kimś?
Wiedziałem, że spytasz, nie wiem. Nie, nie wiem, jak to się stało. Nie no jak, spowodowałem kolizję, co ty dupisz do mnie? Nie mogę po prostu, nie mogę.
Dawaj, zadupiaj. Jak ty jeździsz? Pijany chyba jakiś.
Rzucam kontrolerem po pokoju.
Okej. A ty... Jak ty na gałce jeździsz, czy, czy jak to działa?
Nie no, jaką gałką? Jaką gałką, chłopie? Gałką to ja bym tak jeździł.
Aha, no dobra, czyli po prostu przechylasz.
Co przechylam?
No, kontroler.
No tak, tak, na żyroskopie.
Fajne, fajne. Podoba mi się.
No, bardzo przyjemnie się jeździ. To jest, powiem ci, taka kierownica wersja, wersja bieda.
No, trochę.
Ale jak chcesz, to dalej możesz sobie tak jeździć jak kierow- na kierownicy, nie? Jak symulować.
Musisz trzymać tą kierownicę, trochę przypał.
<laughs>
A tak to ja jednym paluszkiem mogę sobie kierować. Jest pełna chillera.
Ja też mogę. Kładę kontroler na tej i kieruję jednym paluszkiem, nie? Tylko gałą, nie?
No, albo do miotu, albo do, do jakiegoś kija przymocować pod kontroler i tego kija wetknąć w ka- kaloryfer. Jedzie sobie prawym pasem dziewięćdziesiąt na godzinę albo osiemdziesiąt dziewięć. Jak ja chcę zjechać, wyprzedzić go, to on wtedy na lewy i cyk, zadupia. O, ale go ściąłeś ładnie to w tym momencie.
Kogo?
Tego Seata białego.
A. Nie zauważyłem go.
Szybciej z tym pospedem.
Staram się. Szybciej nie wyciągnie. O, chłopi!
Ej, w prawo!
<laughs> Ja jadę prosto.
Co? Aha, okej. Powodzenia. Co jest? Czemu tu ciężarówka leży na boku? A, to twoja, dobra. dziesięć na dziesięć. Wiedziałem! Wiedziałem! Zrobiłem save'a. Ten gościu stoi na deszczu. Pełna chillera.
Zacząłem się zastanawiać.
To znaczy?
Bo widziałem kiedyś post na Reddicie, nie?
No.
Że jeżeli ktoś jest całkowicie nago i ma założone jedynie skarpetki, to czuje się bardziej nago niż ten, niż bez nich.
No też to widziałem.
Jakby, what?
No, nie byłeś nigdy nago w samych skarpetkach?
Nie, znaczy, nie.
<laughs> Aha, szefu, aha.
Nie, nie byłem.
Eee, <laughs> Jest okropny. To nie wiem. Jak nie...
W sensie to musi być okropne uczucie.
Jak będziesz szedł pod prysznic, co nie?
Mhm.
To zostaw tylko skarpetki na chwilę.
Ale ja rzadko kiedy mam skarpetki założone jakby. Ja, wy- ja zakładam skarpetki tylko jak wychodzę z domu.
To załóż specjalnie na tą okazję.
To jest jakiś fetysz. No, pamiętam, że mieliśmy lekcję wychowawczą z panią Stopą, jeszcze to było w- e, na zajęciach E, nie? Na lekcjach.
No. A, no.
To... To, to, to ten... To po prostu jakby Szymek z Przemkiem streamnęli Trackers M P, nie?
No.
Na micie. I za każdym razem pani coś tam tłumaczy, tłumaczy, a w pewnym momencie po prostu y, Przemek z Szymkiem pomyślności, pomyślności. Jak kogoś mijali.
Czemu mi to, to dopiero teraz mówisz?
A, taką.
Boję się, że nie wyrobię na tym zakręcie. <laughs>
To są inne, jakby powiedział, że się lepiej.
Zobaczmy, czy wyrobię dziewięćdziesiąt na tym zakręcie. Oj, nie wyrobiłem! Oj, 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 oj!
Jeszcze jedziesz?
Staj.
Oj, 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 jeb słup!
Jedziesz? Czy się wczytujesz?
Nie jadę, wczytuję się.
Zwalniasz?
Nie zwalniam, tylko skręcam.
<laughs> Ale pytam, czy zwalniasz?
Nie?
Nie, masz trzy.
Zatrzymuję się.
Uuuu!
<laughs>
trzy minus osiem to jest jedenaście. trzy minus osiem to jest jedenaście.
Hmm. Ciekawe, czy skręcę. Z dziewięćdziesięciu.
Fuck!
<laughs>
O, ja stoję.
Postawiłem cię!
Tak, ja stąd jadę. Fuck.
Mhm, mhm,
Mhm, mhm, mhm.
mhm.
Nie, dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę to nie był dobry, nie była dobra prędkość, żeby pokonać ten zakręt.
Mhm. Tak?
No.
O, dziwne.
Kundel. Nie wiem.
Ta policja, ała.
O mój Boże. O mój Boże!